No, witam, jestem Tiger.
Kobra.
Mamy zapowiedź, jedną zapowiedź najpierw.
Szósty to jest piątek maja. Yy, I siódmego maja to jest sobota, klub Kranszówka w Łodzi Piotrkowska dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć. Yy, szóstego maja, piątek, zagrają Rolaj, Spirit i Bulbulator, a w sobotę siódmego maja Rewizja i Odsiecz. Start dziewiętnasta. Oczywiście siódmego maja będziemy my, czyli Tiger i Kobra, i mega impreza z after party.
No, ogólnie będziemy, dziękujemy za to i druga zapowiedź, bo są dwie zapowiedzi, jedną daliśmy, teraz drugą.
Już w drugiej połowie maja za sprawą szczecińskiej wytwórni Jim Jazz Records ukaże się trzecia płyta li- lub lubińskiej Rewizji. Rewizja nagrała kolejnych trzynaście hitów, więc czekajcie cierpliwie, bo warto.
No widzicie, a ogólnie będziemy na siódmego, czy tam szóstego, siódmego maja, tak?
Tak.
Będziemy na Piotrkowskiej, no piąta sobota, na Piotrkowskiej dwadzieścia dziewięć w klubie, jak ten klub się nazywał?
Piątek, sobota to jest. Krążówka.
Końcówka. Będziemy tam. Z- zrobimy znowu taki hałas, jak w Ozorkowie zrobiliśmy hałas ogólnie. Mam nadzieję, że nie wiem, jak Kobra coś powie na ten temat. <laughs> Już Kobra już minę sadzi.
Powiem tylko tak, jeżeli chodzi o Ozorkowa, no to kiepsko wam wyszło pokaz tu halo, tu Tiger Cobra, ale ważne to, że jak jest freestyle był, to jest to, no powiem szczerze, było tak, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt osób, to znaczy było dużo osób, potem za chwilę mało, znowu za chwilę dużo, znowu mało. Jeżeli chodzi o sprawy koncerciska, no to kurde jeszcze później się rozsypało, bo było mało ludzi. Ale to nic, ważne, że było coś fajnego. Oczywiście mi się spodobały w Ozorkowie, ładnie jest to, tylko nie spodobało mi się to, że na dzień dobry było napierdalanie się. Hmm, teraz się zastanawiam, czy warto komuś dojebać?
Ale to nie chodzi o, o nas, bo o nas nic nie było, ani nie było ani z...
Nie, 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 tylko ogólnie chodzi o to, że zostaliśmy zaproszeni przez Ozorkowa tam ludzi, tak? I nagle jakiś koleś dochodzi do kolesia i mu przypierdala. No przepraszam, to jest nie fair, bo jesteśmy gośćmi, ej.
No to, ale ogólnie to my ani żadne sminki nie mamy nigdzie, ani w Ozorkowie, ani nic. Po prostu jak się za dużo popije, to niektórym ludziom się włącza agresja.
Agresja, no właśnie, no właśnie, to co Tiger powiedział. Ale ja, y, przepraszam bardzo, jeżeli jestem u kogoś w gości, nie lubię takie zachowania. Jeżeli już, to przykro mi bardzo, ale chyba przestanę nagrywać przez to.